Przyszłyśmy do lasu, ale nie mogłam nagrywać przez całą drogę, bo wiało mi centralnie prosto w twarz, ale chciałam Wam coś pokazać. Pewnie to będzie krótki filmik, bo będzie mi dalej wiało w twarz. Ja mówiłam, zobaczcie, że jak się grzyby pojawią, to to jest miejsce, w którym one na pewno będą. No i proszę bardzo. To są grzybki. E, nie widzę tutaj więcej, ale jeden na pewno jest. I trzeba obserwować sytuację, bo e, no mówię, jak jest jeden, to za chwilę będą się pojawiały na pewno też inne, ale mówię, musi, musiałoby padać i zobaczcie. Zobaczcie, jakiego mam pięknego grzybka. On jest po prostu przecudny. E, nie wiem, czy będzie następny, bo no tego tutaj wypatrzyłam e, pod gałęziami. Taki oto grzybek, proszę bardzo. Mega śliczny. No i my idziemy dalej. Ja najwyżej odpalę nagrywanie, jak przestanie wiać. Znaczy będę w takim miejscu, gdzie nie będzie wiało prosto w twarz. Może jeszcze znajdę jakiegoś grzybka. To jak znajdę grzybka, to od razu odpalam i też Wam pokażę.